Dany jest okrąg K1 oraz okrąg K2 o środku w punkcie S2 i promieniu R. Dla jakich wartości R okręgi te mają jeden punkt wspólny. No i mamy podane współrzędne punktu S2, czyli zaczynamy sobie od podpunktu A. Zauważmy tutaj, że środek okręgu K1 będzie znajdował się, zapiszemy sobie jako S1, w punkcie, skoro mamy 3, to będzie minus 3, no i minus 2, czyli mamy 2. No i nasz promień, czyli to jest pierwiastek z 16, czyli mamy 4. No to obliczmy w takim razie odległość między środkami naszych okręgów, czyli S1, S2 i pod pierwiastkiem zapisujemy 4 minus minus 3 do potęgi drugiej, dodać 2 minus 2 do potęgi drugiej. Otrzymujemy w ten sposób pierwiastek z 49, czyli jest to 7. Dane okręgi mają jeden punkt wspólny, gdy będą styczne zewnętrznie, czyli to jest nasz pierwszy warunek, gdy będą styczne zewnętrznie, czyli nasze S1 i S2 będzie równe 7, czyli jest to tyle samo, co promień jednego i drugiego, suma ich. Zatem podstawiamy 7 jest równe 4 plus r, czwórka na drugą stronę, czyli r jest równe 3. I drugi nasz warunek, że będą one stycznie wewnętrznie, czyli S1 i S2 będą równe 7, jeżeli będą równe wartości bezwzględnej sumy naszych promieni. I podstawiamy 7 jest równe 4 minus r, czyli 4 minus r jest równe albo 7, albo 4 minus r będzie równe minus 7. Pierwszy mamy, że nasz promień to będzie minus 3, a w drugim, że promień będzie równy 11. No i oczywiście, że to jest fałsz, jest sprzeczne, no bo promień nie może wyjść nam ujemny. Czyli promień nasz będzie należał do przedziału i będzie miał punkty wspólne 3 i 11. W podpunkcie B mamy podane punkt S2 ma współrzędne minus 4 i 4, czyli to jest dla nas bardzo istotne tutaj. W dalszym ciągu punkt S1 będzie miał współrzędne 3 i 2 oraz promień będzie równy 4, no bo to wyliczyliśmy zarówno do pierwszego podpunktu, jak i drugiego. Obliczamy odległość między naszymi środkami okręgów.
I mamy minus 4 minus minus 3 do potęgi drugiej, dodać 4 minus 2 do potęgi drugiej. Czyli jest to równe pod pierwiastkiem 1 plus 4, czyli mamy pierwiastek z 5. No i dane okręgi będą miały punkty wspólne, gdy będą na przykład styczne zewnętrznie, czyli nasze S1, S2, nasz odcinek, musi być równy pierwiastek z 5, a on musi być równy sumie naszych promieni. Dlatego podstawiamy pierwiastek z 5 jest równe 4 plus r, zatem nasze r będzie wynosiło pierwiastek z 5 minus 4, czyli mamy równanie sprzeczne, no bo to jest mniejsze od zera. No to drugi nasz warunek, że one będą stycznie wewnętrznie, czyli S1, S2 będą równe pierwiastek z 5, a on jest równy wartości bezwzględnej, mamy sumę naszych promieni i podstawiamy pierwiastek z 5 jest równy 4 minus r wartości bezwzględnej, czyli mamy dwa rozwiązania i to będzie 4 minus r jest równe pierwiastek z 5 oraz 4 minus r jest równe minus pierwiastek z 5. W pierwszym otrzymujemy 4 jest równe 4 minus pierwiastek z 5, a z drugiego, że 4 jest równe 4 plus pierwiastek z 5. Czyli wnioskujemy tutaj, że okręgi mają jeden punkt wspólny, gdy nasz promień będzie równy 4 minus pierwiastki z 5 albo 4 plus pierwiastek z 5.